Sprawdzian z planimetrii. Cztery zadania. Zadanie pierwsze. W trapezie równoramiennym przekątna ma długość d i tworzy z dłuższą podstawą kąt alfa. Oblicz pole trapezu. No to jakiś tutaj szkic trapezu równoramiennego. Przekątna ma długość d i tworzy z dłuższą podstawą kąt o mierze alfa. I tu jest kąt alfa. To jest zadanie nie z liczbami, tylko z parametrami, z literami, czyli dobrze by było tutaj gdzieś na boku wypisać sobie, żebym pamiętał, co w odpowiedzi mogę mieć, jakie litery. Przekątna ma długość d i tworzy kąt alfa, czyli d i alfa może znaleźć się w odpowiedzi tego zadania. Teraz oznaczę A, B, podstawy, C, no i wysokość trapezu jest H. Mam wyznaczyć pole. Pole jest równe A plus B razy H przez 2. Najpierw zacznę od tego odcinka na dole tutaj, na żółto oznaczę. I ten odcinek x jest równe dolna podstawa, ta dłuższa, odjąć górna przez 2. Ponieważ tutaj z drugiej strony mam takiego samego x, no to w takim razie ten cały odcinek tutaj, który oznaczę przez y, y jest równe a odjąć x, czyli a odjąć a minus b przez 2, czyli 2a odjąć a i teraz tu mam minus przed nawiasem i minus przed b, to jest plus przez 2, czyli a plus b przez 2. I to jest y. I tak naprawdę, jeżeli dobrze się popatrzy, to y to jest to całe wyrażenie, czyli jeżeli wyliczę y, to będę miał od razu a plus b przez 2, no i jeszcze będę potrzebował h. No i tutaj skorzystam z funkcji trygonometrycznych. Przyprostokątna leżąca naprzeciw kąta do przeciwprostokątnej, czyli h przez d jest równe sinus alfa, czyli wysokość w trapezie to jest d sinus alfa i y przez d przyprostokątna leżąca koło kąta do przeciwprostokątnej to jest cosinus alfa.
Czyli y jest równe d cosinus alfa. I to, co wcześniej tutaj powiedziałem, y, czyli to jest równocześnie całe to w polu, czyli tak naprawdę pole równa się y razy h, czyli d cosinus alfa razy d sinus alfa, czyli d kwadrat sinus alfa cosinus alfa. I to jest odpowiedź, bo d i alfa są dane. Zadanie drugie. Czworokąt wypukły, czyli na przykład tutaj zupełnie dowolny czworokąt, taki, ale wypukły. Obwód tego czworokąta jest równy 50. A, B, C i D. A plus B plus C i plus D jest równe 50. Obwód trójkąta ABD. No, czyli tutaj teraz muszę oznaczyć wierzchołki. A, B, C i D. Obwód trójkąta ABD, czyli tutaj ten i odcinek BD, czyli tą przekątną, którą szukam, oznaczę przez x, czyli obwód tego trójkąta ABD jest 46, czyli A plus D plus x równa się 46. I obwód trójkąta BCD, czyli tego do góry, to jest B plus C plus x jest równe 36. No i teraz będę podstawiał. A plus D jest równe 46 minus x, czyli jeszcze raz tutaj przepiszę A plus B plus C plus D jest równe 50, czyli A plus D, zamiast tego podstawię 46 minus x, B plus C, czyli to i to, i zamiast tego mogę podstawić 36 minus x jest równe 50. Czyli minus 2x jest równe 50 odjąć 46 i 36 to jest 70, 82, czyli minus 2x jest równe minus 32, czyli x jest równe 16. No i to jest długość przekątnej BD, którą miałem wyznaczyć. Zadanie trzecie. Znajdź długości przekątnych rombu o boku 29, jeżeli wiadomo, że ich różnica długości jest równa 2. Czyli romb, czworokąt, który ma wszystkie boki równej długości, przekątne rombu No, chyba jednak zacznę ten rysunek od nowa. I przekątne rombu. Oznaczę tak, ponieważ przekątne rombu przecinają się pod kątem prostym i dzielą się na połowy, no to jeżeli tutaj będę za chwilę robił twierdzenie Pitagorasa, to bym miał połowy do podniesienia do kwadratu, czyli będą ułamki, to ja sobie te przekątne oznaczę w ten sposób, że połowę przeznaczę przez x, czyli cała przekątna jest 2x i tutaj przez y, czyli cała przekątna jest 2y. I różnica długości przekątnych, czyli 2y odjąć 2x jest równe, znajdź długości przekątnych, jeżeli wiadomo, że różnica ich długości jest równa 2, a romb ma bok równy 29, czyli mogę ułożyć twierdzenie Pitagorasa x kwadrat plus y kwadrat to jest 29 do kwadratu. To i mam układ równań. Pierwsze równanie podzielę przez 2, czyli y odjąć x równa się 1, czyli y równa się x dodać 1. I ten y równy x dodać 1 podstawię do drugiego równania, czyli x kwadrat dodać x dodać 1 do kwadratu to jest 29 do kwadratu. Czyli x kwadrat plus x kwadrat wzór skróconego mnożenia i 29 do kwadratu. No tutaj chyba z kalkulatora trzeba będzie skorzystać. 29 do kwadratu to jest 841, czyli 2x kwadrat dodać 2x odjąć 840 równe 0. To mogę podzielić przez 2, czyli x kwadrat plus x odjąć 420 równa się 0, czyli delta jest 1 odjąć 4 razy 1 razy minus 420, czyli 1 dodać 0, 8, 16, 1681, pierwiastek z delty 41. Czyli x jest równe minus b plus pierwiastek z delty przez 2a, czyli 40 przez 2 to jest 20, lub drugi x minus 1 minus 41 przez 2, no tu nawet nie będę liczył dokładnej wartości, on jest ujemny, czyli nie spełnia warunków zadania.
Znajdź długości przekątnych. Wyliczyłem x, to znaczy, że jedna przekątna ma długość 2x, to jest 40. Druga przekątna ma długość 2y. Tutaj mam y, że to jest x plus 1, czyli 2x plus 1, czyli 2 razy 21, czyli 42. Jedna przekątna ma długość 40, druga 42. I ostatnie zadanie, trójkąt równoramienny, podstawa AB i ta podstawa ma długość 8. Promień okręgu stycznego w punktach AB do prostych zawierających ramiona AC i BC trójkąta ma długość 5. No i tutaj kluczową sprawą jest chyba zrobienie rysunku. Ten okrąg ma być styczny w punktach A i B, czyli będzie wyglądał w ten sposób. Tu jest środek okręgu. No i teraz zaznaczam promień, czyli do punktu styczności i tutaj do punktu styczności. I zaraz tak, jeżeli tutaj przedłużę te ramiona, to wiadomo, że promień w punkcie styczności jest prostopadły. Promień okręgu ma długość 5, czyli tutaj jest 5 i tutaj jest 5. Podstawa trójkąta ma długość 8, czyli podzielona jest na połowy, bo trójkąt jest równoramienny, czyli 4 i 4. Jeżeli teraz ten odcinek tutaj oznaczę przez x, no to z trójkąta egipskiego wiadomo, ile to jest, ale ja tutaj jeszcze zrobię na wszelki wypadek twierdzenie Pitagorasa. X kwadrat plus 4 kwadrat jest 5 kwadrat, czyli x kwadrat to jest 25 odjąć 16, 9, czyli pierwiastek z tego jest 3, czyli ten x jest równy 3. Mam wyliczyć pole trójkąta tego tutaj, no to tak, podstawę znam, potrzebuję wysokość w tym trójkącie. Tu jeszcze raz zaznaczę z tej strony, że mam kąt prosty.
I ten mały trójkąt, który tutaj jest, też jest prostokątny. I mam trzy boki w tym trójkącie prostokątnym, czyli 3, 4 i 5. Jeżeli teraz wezmę ten trójkąt tutaj, to on też, znaczy w nim mam bok 4 i wysokość trójkąta, czyli h, chciałbym wyznaczyć. Te trójkąty są podobne. Tutaj tak, w tym miejscu mam kąt prosty i do góry mam jakiś tam kąt alfa i ten największy trójkąt jest podobny do tego czerwonego trójkąta, bo mają kąt prosty i kąt alfa wspólny i ten kąt na dole jest kąt 90 minus alfa. Czyli jeżeli tu jest 90 minus alfa, a ten czerwony trójkąt też będzie miał tutaj kąt 90 minus alfa, bo jeżeli do góry jest alfa, tu jest kąt prosty i tu mam 90 minus alfa, to na podstawie cechy kąt-kąt te trójkąty są podobne. A jeżeli są podobne, ten średni z tym najmniejszym, to mogę ułożyć proporcje. No i teraz tak, dłuższa przyprostokątna w tym małym trójkącie to jest 4 przez dłuższą przyprostokątną w tym dużym trójkącie to jest h, jest tak jak krótsza przyprostokątna w tym małym trójkącie, czyli x, czyli 3, do krótszej przyprostokątnej w tym dużym trójkącie, czyli 4. Mnożąc na krzyż mam 3h jest równe 16, czyli h jest równe 16 trzecich, zatem pole trójkąta to jest 1 druga podstawa, czyli 8 razy wysokość, czyli 16 trzecich. 1 drugą i 8 mogę skrócić, czyli 64 trzecie. I tyle jest równe pole tego trójkąta, a polecenie w zadaniu było właśnie wyznaczyć pole.